Witam wszystkich serdecznie, tutaj jest Biedny, zapraszam was na kolejny odcinek z Battlefielda trzeciego. Dobra, dzisiaj zagramy sobie P90, dodatki, nie dodatki, jakie będę miał, za chwilę wam pokażę, akcesoria, laser i kolimator. To tak naprawdę wszystko. Owa broń jest po prostu OP na tym dodatku i rzecz biorąc i ujmując elegancko, jest to jedna z moich ulubionych map. Masz apteczkę. Oczywiście mógłbym zagrać snajperem, z tąże bronią. Aczkolwiek sądzę i uważam, że mniej zrobię. Mniej zrobię, dlatego medyk będzie odpowiedni, no. Zawsze tu uratuję mojego kompana, czy coś takiego, tak? Dobra, na razie wygrywałem, w ogóle dwa fragi wpadły. <laughs> Tutaj po lewo jakiś typ wyjdzie, nie wyjdzie? Chyba nie wyjdzie. Tutaj kosę słyszałem, chyba naszą. Naszego. Naszego. Dobra, na dwa punkty B mi brakuje. Niedawno wyszedł nowy Battlefield. Battlefield Hardline. I co wam chcę powiedzieć? Tego BF-a także nie kupię, jak nie kupiłem czwórki. Bo no jakoś te nowe BF-y do mnie nie przemawiają, wiecie? Mi się podoba... Tu po lewo za jakiś typ, bo go słyszę. Jakoś tak... No po prostu nowe BF-y do mnie nie przemawiają i tyle. Jakoś tak lubię tą trójeczkę i tyle. I tyle, i tyle. Dobra, jakiś typiarz mnie zabił, ale to nie ma większego znaczenia. No, a to się odwal, gościu. Ta broń jest świetna, bo nawet celować nie trzeba, jest mega celna. Nawet z biodra. To chyba jedna z najcelniejszych broni, bym wam powiedział. Oczywiście im dalej, tym gorzej dla nas, ale ogólnie rzecz ujmując jest naprawdę fajnie. No, M320 nawet poleciało. <laughs> Dobrze, że nie planowałem wychodzić z tamtego domku. No ginże, typie, Jezus. Ta broń ma także 50 pesek i to jest odpowiednia ilość, bym powiedział. Odpowiednia ilość. To oczywiście Claymora widziałem. O, ginże, dobrze, wow, ledwo. Dobra, okej. No nie no, tu to miałem szczęście. <laughs> O Jesus. <laughs> Dobra, mam 100% HP, B nie mamy. To jest per kapitan? Ja jestem per kapitan, no to panowie, panowie. No, dobra. Ten cel musi być nasz. I nie ma innego wyjścia, nie ma innego wyjścia.
Ostatnio w ogóle byłem na serwerze jakimś tam w BF-ie trzecim. I powiem wam, że wyzerowało mi wszystkie statystyki, moją rangę i tak dalej, i tak dalej. No mówię, o kurde, nieciekawie. Będę musiał wszystko od nowa wbijać, tak? Na szczęście okazało się, że... No nie, to było ich za dużo. Dwójka to jednak za dużo. Jeszcze facet z RPG-iem? <laughs> Nie, to nie był RPG. To była jakaś broń z tłumikiem dźwięku. Oczywiście ktoś mnie podnosi, ale kompletny idiota. Dobra, nie wiem, się kogoś planuje podnieść, to wypadałoby jakoś tak zbadać teren, tak? Być pewien, że okej, brachu, wstawaj, nie udawaj. Ale niestety, niestety. Dobra, A nie mamy, B nie mamy, A jest łatwiej, A łatwiej jest przejąć. Przynajmniej dla mnie, moim zdaniem. Kurde. Dobra, skoro mamy A, no to zajmiemy się B. Oczywiście, kurde, trochę ta mapa będzie trwała, no ale nic, no ale... O, the fuck! Co tu się stało, panowie szlachta? Ja nawet nie wiem, bez kitu. Myślałem, że górę mamy wolną. A tu taka niemiła niespodzianka. Granat padnie, ale to nasz. Oczywiście znowu nie mamy A. Okej, fajnie, gościu shotgunem się złożył przede mną. Dobra, kolejny ochotnik. Nie mam bez kitu, ta broń jest OP, no. Tak samo jak M5K bodajże, tak się nazywa. A, tak samo bardzo mocna broń. Ajajaj, kurwa, wiedziałem. Jezu, jak coś takiego mnie wkurza. No tutaj kampiła szmata. A, kampi dalej, bez kitu. <laughs> No dobra, dobra. Tutaj ktoś wchodził, czy mi się wydawało? Chyba mi się wydawało. Teraz wyjść, nie wyjść. Dobra, poczekajcie chwilę, może przeładujemy. Im więcej pestek w magazynku, tym wiadomo, lepiej dla nas. O Jezus, o Jezus. No niestety, jak sami widzieliście przed chwilą, na większej odległości ta broń się... I nic z tym się nie zrobi.
Dobra, okej, to nasi. Ło, ho, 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 ho. Ale oczywiście... Dobra, niestety go nie zabiłem. Panie snajperze, uważaj pan. Oczywiście mam tutaj laser włączony i on mnie może zdradzić moją pozycję, gdzie się znajduje. Ale co mi tam. No właśnie, teraz powstaje pytanie, czy kogoś za plecami będę miał. 17-2, wow, ale mam wynik dosyć fajny. Okej, zawsze asysta przy zabiciu z przygwożdżeniem. <laughs> Dobra, może być i to, może być i to.
Bierz apteczkę, stary.
Właśnie o tym... O, zabij go! A tutaj jest dużo typów. Ale tutaj jest dużo typów! O Jesus. No panie snajperze, którego podniosłem, dałeś dupy. O, tak się nie robi, tak się nie gra. Patrz na mapę. Bo jak nie patrzysz na mapę, no to... Ups. Dobra, okej, zabiłem go. No, bo jak nie patrzysz na mapę, no to niestety, niestety. Wow! A mi na rej wyskoczył. Dobra, ale mamy tutaj medyka, medyka na odpowiednim miejscu. Ginże. Tutaj jest jakiś typ, ja go słyszę. Po lewo? Czy tam? Dobra. Okej, kolejny. Boże, jaka ta broń jest świetna. Zapewne w BF czwartym, jak i tym nowym. Tak samo, tak samo. Jest świetna, ale oczywiście na bliski kontakt. A jeśli chodzi o ten dodatek, jest ona no wyborna i tyle. <laughs> Lepsza niż jakieś amakacze, nie akacze. A! Dobra, ogień zaporowy, tu dymny widzę. Tak sobie myślę, czy czasem nie kupić CS-a Global Offensive. Bo sam nie wiem. Dużo osób w niego gra. W ogóle w CS 1.6 grałem jakieś 3-4 lata, żeby was nie skłamać. To będzie jakieś 1500 godzin, około 2000 godzin. No i nie wiem.
Dobra, nie będziemy kampić jak ta głupia pipa, prawda? Biegniemy, biegniemy. To jest jakiś typ, ale go zabiliśmy. To oczywiście dalej gościu kampi. A, to trzeba być trzymaną po prostu. Ło, ło, ho, ho, na dole by zapewne był, no właśnie. No właśnie. A, oni są na górze. Albo już nie, bo nie wiem. To noga przeciwnika, ale chyba martwego przeciwnika. <laughs> O, ładunek C4. No nie, no. No to tu już trzeba być kurwą, no. Nie ma co się czarować i oszukiwać. Ładunek C4, no dno dna i 2 metry mułu. Przebiegnie, nie przebiegnie? Tutaj ja zginął, ale nie wiem, gdzie jest przeciwnik. Wydaje mi się, że na górze. Nie będę go podnosił, bo jeszcze obydwoje zginiemy. Dobra, jestem bliżej B, więc... Wow, Claymore! Ale przeżyliśmy, ale beka. On dalej będzie tu siedział, czy nie? Strzelaj, strzelaj, zero litości! Jesus. Faktycznie, na większą odległość ta broń nie działa. <laughs> Dobra, przejmujemy B, panowie.
Masz tu pierwszą pomoc.
Nie bać się, nie bać się. Co nam przejęli, ale to nic. Oczywiście to jest Claymore! Boże, Boże. Wstawaj. Ło, ale bym z kuszy wyrwał bełtę. Jedna taka bełta i po mnie. No to chyba medyka podniosłem, więc no właśnie o tym mówię. No właśnie, właśnie, właśnie. Dzięki, dzięki, kolo piccolo. Ło! Dobrze, dobrze, dobrze. Powiem wam, że... Ajajaj, ledwo. Przez tydzień, chyba przez tydzień, ale przez 2 dni grałem w BF-a. Jak wbiłem na jakiś tam serwer, tak samo losowy, jakiś tam podbój chyba. To tak dostawałem w dupę, że aż wstyd i obciach. Mapa mi zawsze powie prawdę. Więc dostawałem w dupę, że wstyd i obciach. Ale 2 dni. 2 dni i wróciłem do formy, <laughs> jak sami widzicie zresztą.
Dobra, 29 do 5 i tak ma to wyglądać, tak ma to wyglądać. Wow! Ała, to nadbolało, bym powiedział. Dwa heady, dwa heady pod rząd. Ajajaj! Kamper! Uuu, granacik. Niepotrzebna amunicja. Niepotrzebna amunicja. Chciałem ich zespotować, no ale moi się nimi zajęli. <laughs> Tak sobie myślę, czy czasem nie nagrać coś z shotgunem. A tak naprawdę shotgun to odpowiednia amunicja i wygrywacie. Każdy pojedynek. Każdą potyczkę. A tam właśnie jakiś typiarz był. No po co to C4? Wypierdalaj mi z tym. Boże, ludzie, ludzie. Ja rozumiem używać C4, ale dla mnie to nie ma problemu i tak dalej, i tak dalej. Ale kurde, na jakieś pojazdy, na jakichś podbojach, czy coś takiego, a nie. Na tak małej mapie, no to to jest szczyt chamstwa, no co by się tu oszukiwać. O, ale miałem szczęście. Powiem wam, że jak... Patrzcie, tutaj res był, ale beka. Ale beka. A, dobra, ło! Kurwa kampiąco, no nie wyrobię. Chyba że to był resp, no dobra, no to wtedy już tego nie powiedzieć nie można, prawda? O nie, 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 ja chcę być pierwszy. Tylko co muszę zrobić? Zabijać masę wrogów, samemu nie ginąc. Ginże szmato jest. O, znowu ledwo przeżyłem. No nie, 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 co to jest za resp? Za plecami moimi. Bzdura. Najlepiej to w ogóle, żebym się przy nim odrodził, on mi mógł od razu kosę wsadzić, a co? Jak już się tak bawimy, to wiadomo po co się, zobaczcie. Oczywiście dla mnie to plus, aczkolwiek no już nie przesadzajmy, tak? Nie przesadzajmy, no.
Dobra, ja już biegnę po nich. <laughs> Ten jak spadł. <laughs> Dobra, wszystko to było na tyle. <laughs> Dobra, to było. Ta końcówka była najlepsza, tak naprawdę, ta końcówka była najlepsza. 36 do 7, no dobrze, może być, może być. I kto był pierwszy? Ja byłem pierwszy. O, chyba raptem kilka punktów. Okej, więc cóż, to było na tyle. Mam żeby komentarz, jak i ten gameplay wam się podobał standardowo. Zapraszam do komentarzy, subskrypcja, trzymajcie się, do usłyszenia. Hejos!